Rosja wierzy, że może bezkarnie atakować Ukrainę z powietrza. Praktycznie każdy tydzień przynosi wiadomości o co najmniej jednym rosyjskim ataku z powietrza, a wkrótce potem pojawiają się informacje o śmierci ukraińskich cywilów. Władimir Putin popełnia zbrodnie wojenne i będzie to robił, dopóki wojna się nie skończy. Ukraina musi się zemścić. Ukraina zamiast atakować rosyjskich cywilów, skupia się na precyzyjnych uderzeniach niszczących rosyjską machinę wojenną. Ukraina znów to zrobiła. Rosja zaatakowała Kijów. Atak rakietowy ATACMS z Ukrainy wywołał brutalny odwet. Putin przypomniał sobie, że Rosja nie jest jedyna z bronią dalekiego zasięgu. Rosja zaatakowała jako pierwsza, zabijając kilku ukraińskich cywilów i raniąc dziesiątki osób. czternastego listopada Al Jazeera informowała o silnym rosyjskim nalocie na Kijów. Zniszczenia były tak duże, że ponad czterdzieści cywilów uratowano z gruzów. Niestety nie wszyscy z tych cywilów wyszli z tego bez szwanku. Raport Al Jazeera potwierdził śmierć co najmniej sześciu osób i ponad trzydzieści rannych po ataku Rosji. Deutsche Welle podkreśliło, że choć atak nie był największy podczas wojny, nadal był ogromny. Na Kijów spadło ponad czterysta trzydzieści dronów i osiemnaście rakiet. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski nazwał atak celowo zaplanowanym, by wyrządzić maksymalne szkody ludziom i infrastrukturze cywilnej. Zełenski ujawnił więcej szczegółów o celach rosyjskich dronów i rakiet. Nikczemny atak. Prezydent Ukrainy poinformował na platformie X o dziesiątkach rannych, w tym dzieciach i ciężarnej kobiecie. Dodał także, w Kijowie uszkodzono kilkadziesiąt bloków mieszkalnych, a odłamki Iskandera trafiły w ambasadę Azerbejdżanu. Rosja nie może uznać tych celów za wojskowe. Zabiła cywilów i uszkodziła ambasadę państwa niezwiązanego z tą wojną. W swoim przerażającym wystąpieniu Zełenski zakończył swój wpis ostrzeżeniem skierowanym do Rosji oraz apelem do zachodnich partnerów Ukrainy. Ukraina odpowiada atakami dalekiego zasięgu, a świat powinien powstrzymać je sankcjami. Europa i Stany Zjednoczone Ameryki mogą pomóc. Liczymy na konkretne decyzje. Dziękuję wszystkim pomagającym, powiedział Zełenski. To ostatnie stwierdzenie jest ważne. Zełenski często prosi partnerów Ukrainy o pomoc po rosyjskich nalotach, lecz tym razem jego apel może zapowiadać nadchodzące wydarzenia. Putin nie spodziewał się reakcji Stany Zjednoczone Ameryki na apel Zełenskiego. Nie przez dostarczenie nowej broni, lecz przez zniesienie ograniczeń użycia dalekosiężnego kolosa. Ukraina nie mogła używać Army Tactical Missile System przeciwko Rosji od początku rządów administracji Trumpa. Kilka dni po rosyjskim ataku na Kijów Ukraina użyła pocisków ATACMS, by brutalnie zaatakować ważne rosyjskie obiekty wojskowe.
osiemnastego listopada Militani przekazał wiadomość o odwetowym ataku Ukrainy z użyciem pocisków ATACMS. W tamtym czasie dostępnych było stosunkowo niewiele szczegółów. Portal oparł większość swojego raportu na wpisie opublikowanym na Telegramie przez Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy, który potwierdził, że atak rzeczywiście miał miejsce, nie podając jednak żadnych dodatkowych szczegółów. Siły Zbrojne Ukrainy skutecznie użyły systemów rakietowych ATACMS do precyzyjnego ataku na cele wojskowe w Rosji. To ważny rozwój podkreślający niezłomne zaangażowanie Ukrainy w obronę suwerenności, zadeklarował Post. Wyjaśnimy, dlaczego użycie ATACMS jest tak ważne. W nagraniu Militani stwierdził, że Ukraina nie podała współrzędnych ataków, co nadal jest aktualne podczas tworzenia materiału. Już pojawiły się plotki, że amerykańskie pociski używane przez Ukrainę widziano w okolicach celów w obwodzie woroneskim. Władze tego regionu szybko próbowały zdusić te plotki, twierdząc, że nie doszło do ataku rakietowego, mimo tego, co pisali rosyjscy blogerzy wojskowi. Ale początkowe informacje już się pojawiły i nie minęło dużo czasu, zanim wszystko zostało potwierdzone. Rosja, rzadko przyznając się do ataku na swoim terytorium, próbowała uprzedzić nadchodzące informacje. Ministerstwo Obrony poinformowało na Telegramie, że Ukraina przeprowadziła atak z użyciem systemów Army Tactical Missile System. To ogłoszenie przekazano typowo po rosyjsku. Całkowicie zaprzeczono, że ukraińskie pociski Stany Zjednoczone Ameryki trafiły w cele. osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego o czternasta trzydzieści jeden reżim kijowski próbował zaatakować rakietami cele cywilne w głębi Rosji. Resort Obrony Federacji Rosyjskiej poinformował, że wróg wystrzelił cztery amerykańskie pociski Army Tactical Missile System na Woroneż. I czyż nie jest to oczywiste? Rosyjskie systemy obrony powietrznej okazały się najwyraźniej więcej niż skuteczne w zwalczaniu pocisków ATACMS. Podczas walki przeciwrakietowej rosyjskie systemy S czterysta Ziemia-Powietrze oraz system rakiet przeciwlotniczych Pancyr zestrzeliły wszystkie pociski ATACMS. Szczątki pocisków uszkodziły dachy Woroneskiego Centrum Geriatrycznego, sierocińca i prywatnego domu. Rosja już wielokrotnie używała wymówki o spadających szczątkach, tłumacząc, dlaczego jej obiekty wojskowe płoną w wyniku ukraińskich ataków. Tym razem pojawił się nowy wątek, prawdopodobnie kłamstwo o placówce geriatrycznej. Rosja absurdalnie twierdzi, że zestrzeliła każdy amerykański pocisk wystrzelony przez Ukrainę. W tym samym poście na Telegramie Rosja podała, że zlokalizowała miejsca wystrzelenia dwóch rakiet Army Tactical Missile System w obwodzie charkowskim. Ministerstwo podało, że wystrzeliło rakietę Iskander-M w pozycję ukraińską, niszcząc dwie wyrzutnie rakiet i do dziesięciu żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy. Dla Rosji to wydaje się zbyt dobre, by było prawdziwe.
Nie tylko chwali się atakiem na cywilów ukraińskich, ale też rzekomo zestrzeleniem każdego pocisku ATACMS i zniszczeniem kilku ukraińskich wyrzutni. Rosja stara się wyolbrzymiać swoje twierdzenia, by zamaskować rzeczywistość sytuacji. Ukraina trafiła bezpośrednio swoimi pociskami ATACMS, a informacje, które pojawiły się od czasu początkowego oświadczenia Sztabu Generalnego Ukrainy, zdecydowanie to potwierdzają. Rosja początkowo uważała, że ma podstawy twierdzić, iż zniszczyła pociski ATACMS dzięki S czterysta. Nagranie udostępnione przez konto Stratcom Center X dzięki uprzejmości kanału Telegram Exhelenowa Plus wydaje się pokazywać pocisk Army Tactical Missile System zestrzelony w locie. Pocisk wydaje się rozpadać, co potwierdza rosyjskie twierdzenia o szczątkach. Jest coś w pociskach Army Tactical Missile System, których Ukraina prawdopodobnie użyła w swoim potężnym odwecie, o czym nawet Rosja mogła nie wiedzieć. Mało prawdopodobne, by te pociski miały standardowe głowice odłamkowo burzące. Według Kijów Post bardziej prawdopodobne jest, że Ukraina użyła amerykańskich pocisków z innym typem głowicy podczas ataku. Pocisk wyglądałby na rozpadający się w powietrzu, choć w rzeczywistości działałby zgodnie z przeznaczeniem. Portal podkreśla brak niezależnego potwierdzenia rosyjskich doniesień o zestrzeleniu pocisków przez S czterysta, co jest wymowne. Wydaje się, że Rosja może składać te oświadczenia bardziej po to, by pokazać Stanom Zjednoczonym, że rosyjska obrona powietrzna jest w stanie zestrzelić amerykańskie pociski, nawet jeśli w rzeczywistości tak nie jest. Ponieważ Ukraina twierdzi, że trafiła w cele, prawdopodobnie użyła nowoczesnej wersji ATACMS. Może pokonać trzysta kilometrów i ma głowicę kasetową. Portal informuje, że taka głowica standardowo służy do ataków na miejsca z dużym nagromadzeniem wojsk lub sprzętu. Wkrótce stanie się jasne, co Ukraina zdobyła. Portal informuje też, że ta głowica nie uderza ani nie wybucha jak standardowa. Odpala ładunek rozpraszający kilkanaście metrów nad celem, rozrzucając amunicję kasetową, która opada na ziemię. Jeśli chodzi o samą rakietę, kontynuuje ona swój tor lotu, zanim wyląduje z dala od celu. Jeśli to właśnie taki typ głowicy wykorzystała Ukraina, nagrania rzekomego niszczenia Army Tactical Missile System U F w powietrzu nabierają zupełnie nowego kontekstu. Rosyjskie S czterysta chybiły, a ukraińskie pociski prawidłowo rozproszyły subamunicję. Dzięki drugiemu raportowi Militany, opublikowanemu dzień po pierwszym artykule, wiemy już, co Ukraina najprawdopodobniej trafiła podczas brutalnego ataku odwetowego. Plotki, że pociski widziano nad Woroneżem, wydają się potwierdzać, ponieważ przynajmniej część ukraińskich pocisków Army Tactical Missile System uderzyła w wojskowe lotnisko Baltimore położone w tym regionie.
Kanał Cyberboroszno na Telegramie potwierdził to w swoim poście po rozmowie z kilkoma świadkami. Celem było lotnisko Baltimore i okolice. Na nagraniu widać cztery smugi dymu po pocisku kasetowym ATACMS. Kanał poinformował dziewiętnastego listopada o skutecznym zrzucie głowicy nad celem. To jednak nie wszystko. Amerykańskie pociski Ukrainy także zrzuciły śmiercionośną amunicję kasetową na poligon Pogonowo, gdzie stacjonuje wielu rosyjskich żołnierzy. Wspomnieliśmy, że Ukraina mogłaby sensownie użyć głowic kasetowych po ujawnieniu jej celów. Dlatego głowica odłamkowo-burząca mogłaby zostawić krater i zniszczyć jeden lub dwa budynki. Głowica z amunicją kasetową rozprzestrzeniłaby ogień na cały poligon, gdzie mogli pracować rosyjscy żołnierze. Pojawiły się doniesienia, że rakiety ATACMS przelatywały nad regionem Biełgorodu, choć nie wyglądało na to, by którakolwiek z nich celowała w ten obszar. Ukraina mogła wykorzystać słabą obronę przeciwlotniczą i bezpieczne korytarze nad Biełgorodem, by osiągnąć swoje cele. Wszystko to oznacza, że brutalny odwet Ukrainy to opowieść o dwóch stronach. Rosja utrzymuje, że Ukraina nie trafiła żadnego celu, a wszystkie pociski ATACMS zniszczyły systemy S czterysta. To byłoby spektakularne twierdzenie nawet w najlepszych warunkach. Szczególnie, że wojna na Ukrainie pokazała, iż systemy S czterysta nie są tak skuteczne, jak twierdzi Rosja. To wersja, której trzyma się Rosja, podczas gdy Ukraina twierdzi o bezpośrednich trafieniach. Potwierdzają to zarówno prawdopodobieństwo użycia amunicji kasetowej podczas ataków, jak i analiza niezależnych kanałów na Telegramie. To ujawniło miejsca, które były celem Ukrainy. Te lokalizacje nie byłyby znane, gdyby ukraińskie Army Tactical Missile System nie trafiły w swoje cele. Mimo to możemy musieć poczekać trochę dłużej na pełne potwierdzenie szkód wyrządzonych przez Ukrainę, ponieważ w chwili tworzenia tego filmu to wciąż jest świeża sprawa. Każde szkody wyrządzone przez Ukrainę podczas ataków Army Tactical Missile System są istotne. Jednak to, co te ataki oznaczają w szerszym kontekście wojny, może być kluczowe dla tego, co wydarzy się w przyszłości. Jeśli chodzi o przyszłość, niektóre rzeczy są pewne. Niektóre podlegają dyskusji. Inne sugerują, że ostatni ukraiński atak dalekiego zasięgu był inny niż wcześniejszy. To może być prawdziwy punkt zwrotny w wojnie. Zacznijmy od pewnych faktów. Atak odwetowy Ukrainy nie powstrzyma Rosji przed dalszym ostrzałem dronami i rakietami ukraińskich miast. Wiemy to, bo Rosja ponownie zaatakowała Ukrainę po brutalnym odwecie Atakimsa. dziewiętnastego listopada Reuters poinformował o rosyjskim nalocie z udziałem czterysta siedemdziesiąt sześć dronów i czterdzieści osiem rakiet. Chociaż ten atak miał być kolejnym uderzeniem w infrastrukturę energetyczną Ukrainy przed nadchodzącą, z pewnością mroźną zimą, Rosyjskie pociski uderzyły w budynki mieszkalne, powodując wyjątkowo liczne ofiary śmiertelne od początku wojny. Rosja zaatakowała ukraińskie miasto Tarnopol, które znajduje się na zachodzie Ukrainy, za pomocą dronów i rakiet. Jak dotąd według naszej wiedzy zginęło tam dwadzieścia pięć osób. Reuters podaje, że około osiemdziesiąt osób zostało rannych, a większość ofiar to wynik rosyjskiej rakiety. Dosłownie oderwała górne piętra budynku mieszkalnego. Al Jazeera poinformowała o ataku, podając, że wśród rannych są dzieci. Zaktualizowano również liczbę rannych do prawie stu i podano, że atak nastąpił, gdy Zełenski przybył do Turcji na kolejną rundę rozmów mających na celu zakończenie wojny. To zakończenie raczej nie nastąpi w najbliższym czasie. Każdy atak na codzienne życie pokazuje, że presja na Rosję jest za mała. Skuteczne sankcje i wsparcie dla Ukrainy mogą to zmienić, stwierdził Zełenski, apelując do Zachodu o większą presję na Rosję. Niestety zarówno atak skłaniający Ukrainę do odwetu atakamami, jak i ten ostatni nie są wyjątkami. Ataki o takiej sile stały się w ostatnich miesiącach normą dla Rosji, a Kijów Independent udowadnia to za pomocą wykresu, który to pokazuje. Między pierwszego października a osiemnastego listopada Rosja wystrzeliła na Ukrainę osiem tysięcy dronów i trzysta pięćdziesiąt dziewięć rakiet. Ukraina skutecznie przechwytuje rosyjskie drony, osiągając około osiemdziesiąt procent skuteczności. W listopadzie kraj przechwycił tylko dwadzieścia siedem procent rosyjskich rakiet, co stanowi spadek względem typowego wskaźnika. Rosja będzie nadal atakować Ukrainę dronami i rakietami, to jest pewne. Nie wiadomo, jak często Ukraina zdoła przeprowadzać odwetowe ataki rakietami Army Tactical Missile System. War Zone, The War Zone, w raporcie o ataku Ukrainy z użyciem Army Tactical Missile System podkreśla, że nie wiadomo, ile tych rakiet zostało Ukrainie. Chociaż Kijów twierdzi, że będzie nadal używał rakiet Army Tactical Missile System, to ile ich jeszcze posiada, pozostaje tajemnicą. Biorąc pod uwagę długi okres między znanymi użyciami, najprawdopodobniej Ukraina przez dłuższy czas nie miała już tych rakiet, dopóki Stany Zjednoczone nie dostarczyły kolejnych, stwierdził The War Zone. Portal cytuje raport Associated Press, według którego Ukraina dostała mniej niż czterdzieści rakiet Army Tactical Missile System od początku wojny i wyczerpała je do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ukraina wystrzeliła rakiety Army Tactical Missile System na Rosję, więc albo raport Associated Press News o wyczerpaniu zapasów był błędny, albo po marcu dostarczono Ukrainie nowe rakiety. Pozostaje pytanie, ile podobnych ataków, zwłaszcza z użyciem rakiet Army Tactical Missile System, Ukraina jeszcze przeprowadzi. W odpowiedzi na ciągłe ataki Rosji na jej ludność cywilną, The War Zone twierdzi, że nie udało mu się potwierdzić doniesień o czterdziestu rakietach Army Tactical Missile System, o których informowała agencja Associated Press News, dodając, że obecne amerykańskie zapasy szacuje się na niskie tysiące. Ten zapas może być również jednym z powodów, dla których Ukraina otrzymała tak mało rakiet Army Tactical Missile System. Stany Zjednoczone obawiają się wyczerpania rakiet Army Tactical Missile System przez ich wysyłkę za granicę, podaje The War Zone, może być mniej ostrożna teraz, gdy Armia Stanów Zjednoczonych dostaje nowe precyzyjne pociski. Są to balistyczne pociski krótkiego zasięgu, które niektórzy uważają za następcę Army Tactical Missile System. Pierwszą partię dostarczono w grudniu dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a kolejne dostawy mogą pozwolić na wysłanie większej liczby pocisków Army Tactical Missile System na Ukrainę. Zakłada się, że Stany Zjednoczone chcą współpracować z Ukrainą z Army Tactical Missile System, co prowadzi do istotnego rozwoju sytuacji. Wspomnieliśmy to już wcześniej z podaniem powodu. Atak Army Tactical Missile System Ukrainy z osiemnastego listopada może być przełomowy w jej wojnie z Rosją. Mówiąc wprost, Putin nigdy nie spodziewałby się, że Ukraina użyje tego typu pocisku do ataku na terytorium Rosji. Powodem jest to, że Stany Zjednoczone wydawały się mieć nieoficjalny zakaz używania przez Ukrainę pocisków Army Tactical Missile System przeciwko Rosji od czasu, gdy Donald Trump rozpoczął swoją drugą kadencję jako prezydent. W sierpniu Wall Street Journal ujawnił, że Stany Zjednoczone Ameryki wprowadziły nowy system zatwierdzania użycia Army Tactical Missile System. Według raportu pociski nie były całkowicie zakazane, jednak Ukrainie powiedziano, że musi uzyskiwać zgodę na każde ich użycie. Trzeba było spełnić wiele formalności, w tym uzyskać ostateczną decyzję od amerykańskiego sekretarza obrony Pete'a Hegsetha, a Ukraina do sierpnia nie pokonała jeszcze ostatniej przeszkody. Ukraina nie wystrzeliła żadnej rakiety Army Tactical Missile System na Rosję od czasu objęcia prezydentury przez Trumpa. osiemnastego listopada sytuacja całkowicie się odwróciła. Użycie tych rakiet przez Ukrainę wobec Rosji świadczy, że Stany Zjednoczone Ameryki się zgodziły. Nie wiadomo, czy zgoda obejmuje jeden atak, czy pozwala Ukrainie używać Army Tactical Missile System według uznania. Ale tak czy inaczej, to co tu widzimy, to nie tylko bardzo skuteczny atak z użyciem amerykańskich rakiet, ale także atak, który jest pierwszym tego typu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Donald Trump od kilku miesięcy sygnalizuje, że odwraca się od Władimira Putina. We wrześniu pojawiły się sygnały, że użycie Army Tactical Missile System przez Ukrainę przeciwko Rosji znów będzie możliwe, gdy Wołodymyr Zełenski poinformował, iż Donald Trump jest otwarty na zniesienie ograniczeń tych rakiet. Donald Trump nie potwierdził ani nie zaprzeczył tej rozmowy. W kolejnych miesiącach amerykański prezydent coraz bardziej frustrował się Władimirem Putinem. Po odwołaniu proponowanego spotkania z Władimirem Putinem na Węgrzech, Donald Trump oświadczył, że nie chce już tracić czasu na bezowocne spotkania. Kilka dni po tym odwołaniu Donald Trump dodał: za każdym razem, gdy rozmawiam z Władimirem, prowadzimy dobre rozmowy, a potem nic z tego nie wynika. Stany Zjednoczone nałożyły nowe sankcje na dwie największe rosyjskie firmy naftowe. Donald Trump od pewnego czasu groził tym posunięciem, a jego realizacja pokazuje, że przeszedł od gróźb do działania wobec Putina. Jak ujawnia Kijów Post, osiemnastego listopada pojawiła się informacja, że Stany Zjednoczone zatwierdziły proponowaną sprzedaż systemów obrony powietrznej Patriot o wartości sto pięć milionów dolarów wraz z utrzymaniem i powiązanym sprzętem. Wygląda na to, że Stany Zjednoczone pod rządami Donalda Trumpa w pełni wspierają Ukrainę.
Wystrzelenie Army Tactical Missile System na Rosję po objęciu urzędu przez Donalda Trumpa potwierdza to twierdzenie. Chociaż nie wiemy, ile jeszcze takich pocisków ma Ukraina, ani czy Stany Zjednoczone wyślą kolejne, Władimir Putin otrzymał już jasny i wyraźny sygnał. Stany Zjednoczone wspierają Ukrainę, a Donald Trump w końcu skończył z pozwalaniem prezydentowi Rosji na kłamstwa, oszustwa i manipulacje podczas rozmów pokojowych, których nigdy nie traktował poważnie. Pociski ATACMS na rosyjskim niebie to nie jedyny dowód, że Stany Zjednoczone Ameryki przestały pobłażać Putinowi. Prezydent Trump w końcu powiedział, że nie ma nic przeciwko temu, by amerykańscy ustawodawcy przeforsowali ustawę, która może zdewastować rosyjską gospodarkę. Stany Zjednoczone Ameryki mocno uderzyły w Putina. Jak? Dowiesz się z naszego filmu. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj The Military Show, by śledzić relacje o ukraińskich atakach na Rosję. Dziękujemy za oglądanie.